Po przeszło trzydziestu czterech latach wzorowej służby strażacy, przedstawiciele policji, Wojskowego Centrum Rekrutacji, samorządowcy na czele ze starostą Krzysztofem Faberem, druhowie z O S P, emerytowani dowódcy, dowódcy zmian i goście z honorami żegnali przechodzącego na emeryturę starszego brygadiera Janusza Barnasia, długoletniego dowódcę Nowotarskiej Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej, ostatnio zastępcę komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Nowym Targu. Uroczystość odbyła się w siedzibie Komendy Powiatowej. Od kolegów strażaków zdający obowiązki dowódca dostał w prezencie symboliczną szablę, a kapelan małopolskich strażaków ksiądz brygadier Władysław Kulik i zastępca małopolskiego komendanta wojewódzkiego P S P starszy brygadier Mariusz Łaciak przywieźli dla niego Złoty Krzyż Zasługi Orderu Świętego Floriana, nadany przez kapitułę Orderu Świętego Floriana w Krakowie.
Jest to przeżycie wielkie. Słuchajcie, jest to bardzo ważny dla mnie dzień, dzień mojego już w sumie bycia emerytem, do wczoraj funkcjonariuszem. trzydzieści trzy lata służby, no to jest dużo opowiadać, więc pewnie nie dzisiaj. Na to może przyjdzie czas jeszcze, żeby powspominać. Ale chciałem wam tu wszystkim, jak stoicie, każdemu z was, nie, nie jestem w stanie was objąć wzrokiem, ale każdemu z was powiedzieć jedno wielkie dziękuję. Dziękuję za wszystko to, co zrobiliście dla mnie przez te wszystkie lata. Ja starałem się też być przełożonym, współpracownikiem, podwładnym, najlepiej jak potrafiłem, nie zawsze mi to pewnie wychodziło, no ale myślę, że można powiedzieć, że no, kariera moja, mogła moja dobiegła służby. E, wiele się udało zrealizować.
Pochodzący z Ochotnicy starszy brygadier Janusz Barnaś zaraz po ukończeniu Krakowskiej Szkoły Chorążych Pożarnictwa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku rozpoczął służbę w zawodowej, następnie państwowej Straży Pożarnej w Nowym Targu. Funkcję dowódcy J R G P S P pełnił od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Rok temu małopolski komendant wojewódzki P S P powołał go na stanowisko zastępcy komendanta powiatowego. Przez wszystkie te lata związany z naszą komendą, przeszedł przez wiele szczebli awansu zawodowego, od młodszego chorążego do starszego brygadiera. Pamiętne akcje gaśnicze i ratownicze, którymi dowodził, to między innymi pożar Leclerca i pożar hurtowni salami w Nowym Targu, wybuch gazu przy ulicy Waksmundzkiej, czy wyciek amoniaku w miejskiej hali lodowej, powódź w Koninie, Nowym Targu i Waksmundzie. Miał też udział w gaszeniu potężnego pożaru w Kuźni Raciborskiej.
W imieniu swoim, ale również wszystkich policjantów powiatu nowotarskiego dziękuję za pomoc, którą Za, na, na którą zawsze mogliśmy liczyć. Nigdy nie zostało nam ta, to wsparcie odmówione i myślę, że nasza współpraca się układała jak najbardziej pozytywnie. Na chwilę obecną co? Emerytury tak dłuższej niż służba i spełnionej i spędzonej w zdrowiu.
Nowotarskiego dowódcę prezydent Rzeczypospolitej dwukrotnie odznaczył Krzyżem Zasługi za Dzielność, uhonorował też medalem za długoletnią służbę. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji przyznał mu srebrną i złotą odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej. Wśród licznych odznaczeń posiada złoty medal za zasługi dla pożarnictwa i medal honorowy za zasługi dla pożarnictwa ziemi nowotarskiej. Od marszałka otrzymał Srebrny Krzyż Małopolski.
Jak widzę dzisiaj strażaka w poczcie sztandarowym z Ochotnicy, komendanta z Ochotnicy w kolejnej jednostce, to to jest również twoje dzieło i kolejnego strażaka. Wielki szacunek za to, co zrobiłeś. Uważam, że emerytura, chciałbym, żeby była twoja emerytura bardzo aktywna. Dziękuję ci za wszystko i za całą pracę. Jesteśmy z ciebie dumni.
Ukończywszy studia na Akademii Pedagogicznej i studia podyplomowe z zakresu B H P na Akademii Górniczo-Hutniczej, był też Janusz Barnaś dowódcą specjalistycznej grupy ratownictwa wodno-nurkowego Kraków oraz nurkiem młodszym M S W I A. Nurkowanie to bowiem kolejna jego specjalność i pasja.
Chciałem podziękować może na początku moim dowódcom zmian, dowódcom zmian, którzy są dzisiaj w mundury w ubraniach cywilnych, a są też dowódcy zmian obecni w, w mundurach, że tak powiem, strażackich, za to, że, bo słuchajcie, dowódca zmiany to jest takim przedstawicielem całej jednostki, a szczególnie, że ja pracowałem w tej jednostce ponad trzydzieści lat, więc, więc te, to, co teraz powiem, to jest skierowane do, do wszystkich strażaków naszej jednostki w Nowym Targu. Oczywiście w Rabce też, ale wiadomo, że z Rabką miałem dużo mniejszy kontakt, no bo pracowałem w Nowym Targu. Za wszystkie wasze, słuchajcie, za, za całe wasze wsparcie, za to, co, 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 co... Ja byłem takim dowódcą, że zawsze konsultowałem wszystkie, wszystkie moje decyzje, raczej były konsultowane tak, żeby, żeby nie było to jakieś auto, auto, jak się to mówi? Autorytaryzm, dokładnie. Zawsze starałem się być, tak dokładnie, starałem się raczej być takim tutaj, żeby słuchać odpowiedzi ludzi, bo wiedziałem, że ludzie wiedzą, co, czego chcą i myślę, że się mi udało, udało osiągnąć. Dziękuję moim współpracownikom w Komendzie Powiatowej, a szczególnie dziękuję moim przełożonym, zaczynając od mojego bezpośredniego przełożonego Jana Łapsy, dzisiaj tutaj e, obecnego. Dziękuję mojemu pierwszemu dowódcy jednostki Piotrowi Brzoskowskiemu, kolejnemu Rafałowi Czerwińskiemu. Dziękuję komendantom, komendantowi Józefowi Galicy. Bardzo dziękuję, panie generale, że pan miał czas i przyszedł dzisiaj do nas. Panu oczywiście Mariuszowi Łaciakowi. No i obecnemu komendantowi Piotrowi Domarskiemu. Piotrek, dziękuję ci bardzo, że gdzieś tam mnie dostrzegłeś w tych, Pośród tych, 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 tych osób zaproponowałeś to stanowisko i za to dziękuję. Szanowni Państwo, nie przedłużając, dziękuję również władzom powiatowym, że pan starosta już dotarł, pan wójt Nowochotnicy, e, miał być burmistrz jeszcze Nowego Targu. Dziękuję Wam też, słuchajcie, za to, że wspieracie mnie w działalności tej mojej takiej pozastrażackiej w tym klubie pływarstwa właśnie, bo też do, do Was się zwracam z prośbą o jakieś tam wsparcie finansowe i tego wsparcia zawsze gdzieś tam od Was y, otrzymuję. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, już kończąc, e, chciałem również podziękować jeszcze jednej, no, jednej osobie, e, mojej żonie. <laughs> Która tutaj z nami jest, trzydzieści lat małżeństwa, to też trzydzieści lat prawie służby. Żona zawsze mnie wspierała w moich działaniach, często nie mówiła mi o tym, że się, że się martwi o moje wyjazdy, o moje dyżury nocne, o moje to, czy, czy, czy powrócę z, z działań i tak dalej. Nigdy mi tego nie powiedziała i na pewno tak myślała, także.
Przez lata dowodzenia brygadiera Barnasia J R G znacznie poszerzyła zakres swojej działalności i podniosła kompetencje ratownicze. Wzbogaciła się też o cenny sprzęt. Pożegnalna uroczystość w komendzie była wzruszająca i pełna podziękowań. Dowódca J R G, później zastępca komendanta powiatowego, zasłużył sobie na nie uczynnością i bardzo dobrą współpracą z samorządami, z szeregiem instytucji, także ze społecznością lokalną.